Cześć, cześć kochani, dzisiaj śmigamy do Snowlandii. Moi drodzy, kto tam będzie największą miał radochę?
Ja!
<laughs> No, subskrybujcie kanał Kura w Podróży, oglądajcie z nami, zapraszamy. No i dotarłyśmy do Snowlandii.
A mogę do...
Prowadź.
Ja, ja będę
Prowadź, prowadź wodzu. O, zrobił się korek. No i gdzie prowadzisz?
Tu, bo stamtąd wychodzili, to pewnie tam nie ma wyjścia. Nie wyjdziemy o, stąd, nie wyjdziemy stąd.
O i co? <laughs> Jak nie wyjdziemy?
Nie wyjdziemy. Krążymy w kółko.
Szukaj wyjścia. <laughs> Wchodzimy do, nie wiem, iglo to takie? Wow. <laughs>
Tam, tam można dalej. Tam jest światło.
W końcu znalazłyśmy drogę.
Tam chodźmy! Nie, bo tu nie ma wyjścia.
No. No nie, tu idziemy.
Tam chodźcie. Tam, tylko tam nie wchodzić na mur, to jest zakaz wchodzenia na mury. To
Były te znaki, Oliwia.
były, ale ilu jest coś napisane. A gdzie teraz? Babciu, zobaczmy tam cały czas. Tam gdzie to jest? Mhm. Babciu, patrzmy!
No, zaraz zobaczymy. Jaki wielki labirynt.
Meka.
O Boże, to jakie to jest ogromne, zobacz, ile nakrążyłyśmy.
Widzę. My i jeszcze tu nie dotarliśmy.
<laughs> Dobra, idziemy dalej?
No.
To chodźmy.
Do rzeźb, do lodowych rzeźb.
Sanek nie. O.
Już każdy wychodzi. Oni jeszcze się tam zaplątali.
<laughs>
A tam jeszcze są dwie.
To co, jeszcze raz idziemy błądzić?
Nie.
<laughs> Śnieżny zamek, karuzela, koniki.
Jaka, jaka karuzela?
No zobacz, tam na dole. Widzisz?
No. Na to iglo tam czy tu?
Tu idziemy.
Jest. Proszę. Tu babcia jest mój wejście.
No, super.
Można nim sieć?
Chcesz, to spróbuj, ale nie wiem, czy się zmieścisz. Ty się zaklinujesz. <laughs>
Tu są inne wejścia.
No to ja nie wiem, twoja decyzja.
Ale to dziwne. A tu są rzeźby, zobacz jaki smok. Mogę iść ty?
Tutaj.
No i czekaj, tu zaraz do ciebie przyjdę.
Dobrze.
Babcia. Wow, kolejna.
No. Tu też auto.
Tam też są dwa auta. Miśka. Ale patrz, jakie fajne zęby. Ja idę tędy, babciu. Maciek, chodź! Zobacz, jaka chatka. Tu, za tobą, za duszkiem.
Zaraz, poczekaj, tutaj też są fajne rzeźby.
Wow, zobacz, jaka dziupla.
No jedź, Oliwia, jedź.
Ja tak
Po sankach krótka przerwa na łakocie.